Cena złota znajduje się poniżej poziomu 1900 dolarów za uncję. Czy są jakieś szanse, że wróci do poziomu 2000 dolarów? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy są jakieś szanse, że złoto będzie znów powyżej 2000 dolarów?
Jeżeli chodzi o rynek złota, to faktycznie obserwujemy dosyć spore spadki w ostatnich dniach. Znajdujemy się poniżej 1900 dolarów za jedną uncję. Jest to efekt dosyć mocnego amerykańskiego dolara, który co ciekawe zyskuje bez jakichś większych przyczyn. Oczywiście mamy wyprzedaż na rynkach akcyjnych, ale nie jest to taka sama sytuacja jak w marcu. Nie mamy jakiegoś nagłego popytu na gotówkę, nie widać odwrotu spekulantów od złota, więc nie widziałbym takiej samej korekty, jak było to w marcu, a nominalnie taka korekta, jeżeli mielibyśmy liczyć na podobną sytuację, to zepchnęłaby ceny złota do 1700 dolarów za jedną uncję. Natomiast ja uważam jednak, że scenariuszem bazowym jest w tym roku powrót powyżej 2000 dolarów za jedną uncję, a przynajmniej powrót w przyszłym roku i wzrosty do nowych historycznych szczytów. Moim zdaniem ta sytuacja na rynkach światowych, głównie powiązana z tym, co robią banki centralne, jest powodem do tego, że złoto będzie zyskiwać. Mamy zerowe stopy procentowe. W niektórych krajach rozważa się pierwszy raz lub na nowo wprowadzenie negatywnych stóp procentowych. Mamy ogromne programy QE, więc tego pieniądza na rynku jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc nie ma już takiego rajdu po gotówkę, jak było to w przypadku marca, bo wtedy oczywiście nie mieliśmy takiej płynności jak w tym momencie, więc myślę, że jeżeli rynek otrząśnie się po tych chwilowych problemach, moim zdaniem po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych rynki się uspokoją i dojdzie do wyznaczenia nowych tak naprawdę wątków na rynkach i tym wątkiem będzie powrót do wzrostu na rynku złota. Myślę, że będzie powtórka sytuacji z lat 2008-2011, kiedy mieliśmy naprawdę bardzo duże wzrosty na rynku złota i myślę, że to jest jak najbardziej do powtórzenia, biorąc pod uwagę to, że mamy naprawdę bardzo luźną politykę monetarną na całym świecie.
A co z cenami srebra? Czy srebro zacznie gonić złoto?
Jeżeli chodzi o srebro, to niestety w tym wypadku obserwujemy bardzo duże cofnięcie. W ostatnich kilku dniach ponad 15% spadku na rynku srebra. Rynek srebra charakteryzuje się nieco większą zmiennością niż rynek złota, więc reaguje zdecydowanie silniej. Nawet patrząc na zachowanie amerykańskiego dolara, to dolar nie zyskuje tak silnie, jak traci srebro, więc potencjalnie, jeżeli mamy liczyć jeszcze na kontynuację przynajmniej kilka dni korekty na rynku złota, to można oczekiwać zejścia nawet w okolice 20 dolarów za jedną uncję na srebrze. Natomiast jeżeli chodzi o długi termin, oczekuję tego, że srebro będzie zyskiwać i będzie dołączać do złota pod względem historycznych szczytów. Nie w tym roku, ale myślę, że w przyszłym lub za rok takie szanse są, w szczególności, że srebro jest wykorzystywane w przemyśle i również w tym przemyśle takim technologicznym, więc rozwój technologii, przede wszystkim jeżeli chodzi o fotowoltaikę, powoduje znaczny wzrost przyrostu popytu na niektóre metale i będzie to również srebro, więc myślę, że ten rynek będzie charakteryzował się dosyć sporym deficytem w przyszłym roku. Ten rynek jest połączony z tym, co dzieje się na rynku miedzi, więc jeżeli będą jakieś problemy produkcyjne pod względem rynku miedzi, to będzie to również pozytywne dla cen srebra. Natomiast w takim krótkim terminie, no niestety na srebrze możemy widzieć nieco niższe poziomy.
Pallad już nie będzie takim liderem wzrostów cenowych, jak to było w roku 2019.
W tym momencie, jeżeli chodzi o pallad, no to oczywiście przede wszystkim chodzi o popyt samochodowy. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że Continental, czyli niemiecka spółka produkująca głównie opony, ale również inne części samochodowe, wskazuje, że produkcja samochodów, która miała swój szczyt w 2017 roku, nie powróci do 2025 roku, więc widać, że ten popyt ze strony sektora motoryzacyjnego na pallad czy również platynę będzie raczej niski w kolejnych latach, więc nie będzie takiego dużego rajdu na tym rynku, choć ten rynek wciąż pozostaje w deficycie.
O tym, jak zmieniają się ceny złota, a także innych metali szlachetnych, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia, pozdrawiamy.
Dziękuję również.